Jakby skoro i tak już po dedzie dostaje się spektatora, to tak jak na Ereborze, jak już ktoś zginął, to od razu zostało tego spektatora, na przykład coś takiego napisać.
Znaczy, no tam też chyba ręcznie było nadawane, nie?
Imo, podczas takiej walki nokauty są z dupy, powinno nie być nokautów, nie?
Znaczy, było, tak, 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 znaczy, tak, tam było ręcznie, ale to można by było zrobić automatycznie, no ale moim zdaniem właśnie te nokauty, no oni sobie właśnie, jak od nich ktoś padał, to oni sobie brali, leczyli w kubie, a jeżeli ktoś od nas padał, to oni też brali naszego do kuba i my nie mieliśmy trochę jak zabijać.
No, no
Czad, czekajcie, bo ja tu mogę zrobić taką akcję, że to jest insane.
ja bym To, ja bym, ja bym to tak zrobił, nie? No tak to G G uważam, w sensie no tam parę jest rzeczy, Tam jakieś refile, coś tam, no ale...
Czy wiecie co, o czym mówię?
Ale to w sensie wiecie, ja tam powiem szczerze, mi tam się podobało mimo wszystko.
Nie, no, mnie...
tylko za mało bitki, za mało bitki było.
Mówisz?
Mówisz? Za duże lagi na ich kuboidzie.
Tak,
nie, no,
usunięcie no, martwych tanków na ich kuboidzie.
Oj, to jest w ogóle szkoda gadać, nie? Bo tak mi się podobał moment, jak e, zarzuciliśmy wam to I P, nie? I naprawdę tutaj chyba wszystko dobrze działało wam, nie?
no.
No, zwłaszcza, momencie, kiedy...
no i Jezu, ja, ja byłem, szczerze, szczerze chłopaki, ja byłem tak zagotowany, nie?
odwalił, odwalił.
Ja normalnie chciałem, nie wiem, pierścią w monitor walnąć.
no, to no, Nie, ale to weź się nie denerwuj na Mikiego, no słuchaj, nie pierwszy raz odwala jakąś manianę.
W sumie
No
Nie, no tak, ale wiecie, no poszła informacja, że jeśli coś takiego się stanie, to wrzucacie hajs na charytatywkę i tak dalej.
ale no, no Słuchaj, słuchaj, no, przykro, że wszyscy musieli z, na tym stracić.
no ja
Miejmy nadzieję, że jakieś dzieciaki albo pieski na tym skorzystają.
Nie zostali przywróceni przez gówno.
no. No, no,
Szkoda, że widzowie po prostu musieli być świadkami.
Nie, no,
Ten plugin z gildią też się tak kurde, ja nie wiem.
Małym youtuberem, mam dwanaście lat.
Przepraszam, ja jestem studentem, a co? A mnie się by nikt nie czepiał, no. Czy ktoś mu zabrania zarabiać pieniądze? Przepraszam.
Nie no, sorry, nie ma, że boli. No to jest na tyle, na tyle jakby poważna sprawa, że my też będziemy musieli przez to jakby pieniądze wydać, nie?
No, no, no.
No tak czy inaczej, Bartman, mimo dużych przygód dzięki za kontrolowanie.
Nie no, mówię, e, możemy ogarnąć po prostu jeszcze raz.
Dziękuję.
Ja jakby, ja przygotuję ten event, no bo tutaj...
Ta, no chillu. Tak sezon, więc...
ja, ja,
Dobra, no najwyżej na wakacje pojadę.
Myślę, że mo można tutaj coś zrobić fajnego, nie?
To, to była tak naprawdę, sorry, że przerwę, to była tak naprawdę ten, e, pierwsza bitka z włączonym T N T, więc to w ogóle było, wiecie, E, dosyć takie...
to.
No ale to, to T N T i tak działało na początku jak działało, bądźmy szczerzy, no trochę tutaj było zrobione.
Znaczy, tak, no, dlatego, właśnie dlatego mówię, to pierwszy, pierwsza próba właśnie, o to mi chodzi,
na początku... Na początku działało jakby nie patrzeć jak na hardkorze, nie? No bo prostu, no, Blokował
Panowie, zrobiłem akcję... Zrobiłem akcję Omega Lul. To jest akcja nieprzewidziana.
Omega
Mhm.
Ale kurczę, nie wiem nawet gdzie jestem. Biegnę gdzieś.
No to super.
Jezu.
Mm.
Spokojnie.
Jak zejść ze spectatora?
Ewron jest pewnie u nich w bazie teraz.
Nie, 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 nie.
Kradnie sety.
Co tam
nie, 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 no biegnę sobie do tego.
Aha, bo nie powiedziałem.
To jest to, co tam jest. Tylko to trzymam ze sobą.
Jak mi ktoś ukradnie sekuto teraz, to będę zły.
Może, żeby były kity i w skrzynce, dajmy na to, my mielibyśmy jakąś przed zamkiem i oni w zamku z itemkami dodatkowymi.
No,
e, bo wydaje mi się wtedy byłoby równo, nie?
Jakby no ja się, ja się starałem generalnie, ja się starałem Jakby z racji tego, że to jest event, wrzuciłem wam tą skrzynkę z różnymi tam
Ja pierdzielę, czad, nie wiem, gdzie jestem.
no, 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 to super było.
No niepotrzebne te refy były, bo tylko kusiły.
No generalnie sytuacja była taka.
to znaczy,
Co było troszeczkę bad taste. No oczywiście wygrali, nie? No to, to nie ma co mówić. Tylko sytuacja była taka, że imo na następnej takiej
ja
Wafel?
klepie powalenia powinny być wyłączone.
Kubir? Co? Masz kilo?
To dla mnie
To ma kilo.
To znaczy może same, same powalenia są ok, ale faktycznie jak tutaj ktoś na live mówił, nie?
No,
Że ograniczona ilość podnoszenia przez teammate.
nie.
tak jak powiedziałem, jedno podniesienie na osobę, niech będzie, będzie Ściągnij
Ale wiesz, kwestia jest taka... A, to też tak naprawdę
przez to, albo przez
Albo w ogóle podnoszenie.
Nie do magazynu.
Same nokauty mogą zostać, ale po prostu bez podnoszenia, nie? Na takich bitkach.
No tak, znaczy, bo ja generalnie, wiecie, liczyliście tam ten taki, że skillowo, ten taka średnia, nie? Tam średnią liczyliście, no to w teorii liczebnie byliśmy tak samo, średnia skilla tak samo, taka sama była, no ale oni mieli właśnie gigantyczną przewagę z tego.
mm-hmm.
wiesz, oni mieli to na przykład bartman,
Tak, tak, no.
No.
że jak y, oni są powaleni, to ktoś perłuje się do ciała, podnosi i perłuje do środka bazy, a jak my jesteśmy powaleni, oni podnoszą nasze ciało, też perełkują do środka kuboida i my, wiesz, nie odbijemy, no nie?
tak, tak. A my
nie, no tak, tak, to jest bardzo ciężkie, bo jeszcze było tak, że wiecie, te ściany były no miękkie,
Shirano, a czemu nie mogę? Nie, nie Normalnie złodziej na Power Gamingu.
bez obsydianu i tak dalej, tak tutaj, no oni mają twierdzę, oni mają kurde kwadrat,
nie, nie, proszę,
Jakie są kordy naszej bazy? Kordy naszej bazy, szybko, kordy naszej bazy.
Minus tysiąc, minus pięćset.
To nieźle, panie kurde.
Tak.
Proszę nie plugawić imienia Ereboru. Nie ma takiego drugiego imienia.
Proszę, nie, nie, ja, ja,
Proszę,
nie, proszę nie porównywać nawet tego.
Czat.
Ja, mu, ja mówię po prostu, że sytuacja jest taka, że tu dużo ciężej jest się dostać, nie?
jest... To nawet nie srało obok Ereboru, rozumiesz? To było to daleko.
No tak,
A ja, a ja mam takie pytanko, adminiu.
Robię akcję!
Jaki
Trochę jak, jak ten.
No
Jak, Można by było sprawdzić, yy, prawda, jakieś takie, prawda, tylne zagrywki, ale nie chodzi mi o teraz o Kilaurę, ale bardziej mi chodzi
O to ban!
o refile mowa?
O refile, tak.
Tak, tak, no
Bo...
I dać jakieś oświadczenie oficjalne.
te Te szoty, no tak Mówicie, to krzywa akcja
ta, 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 no bo potem wiesz, będzie... będą...
No wtedy będzie jasne.
no, Nie, bo będą cały czas pytania, wiesz, kto wygrał, kto wygrał, no i...
Wiecie, taki, ból był taki, że po prostu, wiesz, na przykład oni przegrywali, to po prostu perełkują się do kuboida i refilują wszystko, nie? Niektórzy nawet jabłka. A my nie możemy tego zrobić. Plus, jak oni są powaleni, oni po prostu się wbudują, więc jakby, no to jest po prostu bardzo duża przewaga broniących. Nie mówię, że to nie było jakieś O P.
Tak czy inaczej, panowie, jeśli chodzi o plan,
słuchaj, a ty jesteś co, sześćdziesiąt czy co teraz w tym momencie robisz,
Szkoda, że nie skorzystać, musieliśmy się co tam zrefilować.
Wiem, czat, że scena!
Była przygotowana dosłownie trzy sekundy i byśmy byli w ich, e, w ich fortecy.
W środku, tak, w środku bazy.
Ciekawe mnie tylko, czy znaleźli to przypadkiem, czy ktoś może na aspekcie.
Nie, a czy powiem ci tak, że oni nie znaleźli do momentu tego, kiedy nie wyszedłem.
Ja mam, pyta- ja mam takie coś, takie dostałem.
mogłem zrobić jeden błąd, bo gdy robiłem jepa, powiem ci, zablokowałem trochę im wody i mogli się skapnąć, że im może dzięki wody nie leci.
Jep.
Słuchajcie, Ja nie chcę nikogo oskarżać, to jest podejrzenie z czata, wiecie jak jest z czatami, że podobno Poxnis powiedziała, jak wbijaliście, którędy.
Też to słyszałem na czacie.
Też to
A, no to... No to nic.
No, no, jak
E, nie, jeśli o to chodzi, to ja
Zawsze,
znaczy, nie, no,
powiedziałem już, że jeśli chodzi o spektatory, to nie mogą się wtrącać. I no po prostu...
Ewron, Zagranie.
<laughs> Jezu, eee, i po prostu
Shirano to zagranie było mniej niż poproszenia Blaszki o
Powiem tak, czat!
Nie?
A Kilaura to jest legalna, czy co?
Który mam nie mam do organizacji, do tego, tylko do ludzi jako do graczy.
no właśnie, spokojnie, widzowie.
Kubir logout, oni wjeżdżają z perełkami.
Spokojnie, widzowie.
I, no jak to, to jest na tyle, że na następny raz z szacunku
to już dawno honoru nie ma.
to znaczy...
do gildii przyjdę, z szacunku do przeciwnika nie chce mi się logować, o tak powiem.
To znaczy
Ale na szczęście gildię bardziej szanuję, aniżeli bardziej nie lubię przeciwników.
Wydaje mi o. się, że to było trochę nieświadome, bardziej oni po prostu wlecieli, a Kubira log lognęło.
o,
Nie, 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 Kubir był wylogowany, od dobre minuty.
Kubir był wylogowany minuty.
Nie ma nieświadomie, na pewno poleciało info, że Kubir się wylogował, na pewno o tym wiedzieli, nie wierzę, nie ma żadnego uniwersum na świecie, gdzie oni nie wiedzieli, że Kubir był off.
Jedyne, boli... Jedyne, boli, To to, że na przykład u nas są powaleni, dwie, u nas są powalone dwie osoby, u nich są powalone dwie osoby i oni po prostu biorą wszystkich powalonych na plecy do swojego kuboida, ich respią, a my jesteśmy wykrwawiani, no nie? Więc jakby Sytuacja była taka po prostu, że gdybyśmy, wiesz, gdyby nie było powalań, my po prostu kogoś zabijamy na murach, ta osoba instantowo umiera i już mamy przewagę, a ta osoba po prostu, wiesz, jest brana na plecy, perełka niżej do bazy, no i my się nie sperełkujemy za nią, no bo nie wiadomo, co tam jest, jakieś pułapki czy coś, no nie?
no tak, tak, no to jest lipa.
Więc po prostu sytuacja była taka, że jest taka gorycz, kurczę, bo nawet jak było równo, to po prostu wszystkie nasze powalone osoby...
Za tą To aż masz sto diamentów po
Wszystkie nasze powalone osoby były po prostu respione przez nich, no nie?
No jest jakby sporo po prostu niedopie- niedopowiedzeń.
Panie, Możecie wyrzucić Bartman komendę podnoszenia graczy? Chodzi mi, że podnoszenie na plecy.
no tak, tak, Można to wyłączyć.
To wywalić na bitkę podnoszenie graczy na plecy.
no, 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 no.
Jeżeli leży na podłodze, to sobie możesz go podnosić, nie ma najmniejszego problemu.
Czat, czy wy wiecie, jaką ja obiegówę robię? Ja nie wiem, ja poznaję mapę teraz.
Reanimować to
Reanimowanie w miejscu, w którym padłeś. I tyle, nie da się w innym miejscu. nie podnosić.
No, no,
No, no to ja to sugerowałem przecież.
Dobra, tak czy inaczej. Ja myślę, że pomijając, jakby mam nadzieję, że wyjaśnią te niedomówienia Co do informacji, co do jabłek i tak dalej.
Co ja robię? To tak się da? A, ja Dlatego, tak?
Unlucky, niestety wyszło jak wyszło, ale plan był dobry, motywacja yy, bardzo dobra, wszyscy się stawili. Tutaj yy, Borny jeszcze do nas pięknie dołączyli, ja myślę, że worth it naprawdę.
No, znaczy...
Jest niedosyt, jest
znaczy, no, widać, to jest Gildia Doom.
niedosyt jest, niedosyt jest przez wiele rzeczy.
Jest Gildia Doom, to nawet nawet Bremu przyjdzie. Już
Niedosyt jest przez to, że przez konflikt niestety nasze armaty nie zadziałały, więc nie wyszedł nam plan po prostu rozwalenia im bazy, więc
no. mm-hmm.
no tak,
musieliśmy jak, jak w szczury po prostu się przekopywać. Sytuacja jest taka, że za każdym razem jak Tobiasz ich naklepywał, oni po prostu perełkowali do bazy i refilowali wszystkie poty, więc jakby cały czas byli na fullu, tym bardziej, że zauważyłem potem, to już mogę powiedzieć teraz, no bo nie mówiłem tego w trakcie walki, na przykład zbiliśmy hełm Kubie, Kuba ucieka i po prostu sobie zrefilował kolejny hełm, no nie?
Ta, no
A u nas na przykład tam chyba Cyfer powiedział, że on już, czy tam Bremu powiedział, że on ma trzydzieści durability, on po prostu już się nie może bić.
ja też nie miałem. ja tak mhm.
Więc tak naprawdę biliśmy się Trzy, trzykrotnością ich graczy, te, technicznie,
no, no, no,
no, W sumie nie, na sety akurat nie było niby zasady, no nie?
ja nie mówię, że to jest... więc ja, więc ja, tak, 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 dlatego ja nie mówię, że coś było nie względem z regulaminu, jeżeli chodzi o sety, tylko po prostu no, bardzo, fakt bronienia się jest bardzo broken.
Tylko na refile.
I wiesz, jakby...
tak, to, to,
No, ja już od początku mówiłem, że liczebnościowo jest coś nie tak.
wydaje mi się-
że
Czemu Hunter odszedł?
To się nie no, liczebność, liczebność była podobna, skill był podobny, tylko oni mieli też tą przewagę bronienia, sobie brali naszych, znaczy po prostu...
No tak, no Mhm.
Ja, no, jedna sytuacja najlepsza jest.
Może Sobie robi.
Biję się z dwoma, zabiję jednego, dochodzi jeszcze jedna osoba, czyli tak naprawdę mam jeden na trzy, jedna z tych trzech osób jest obalona i co się dzieje? Dwie osoby przede mną uciekają z tym trupem na plecach, od razu sobie go podnoszą i uciekają przede mną do kuba, trzy we trzech. Bo sobie jednego obaliłem z tych trzech.
No tak, no jakby... Ja bym chciał taką samą walkę, tylko na neutralnym gruncie, jakimś to by było super.
jakby, to znaczy, jakby wyda wydaje mi się, że jesteśmy trochę nauczeni jakby tutaj tymi rzeczami, które się wydarzyły w tym momencie.
Fuck.
I następna taka sytuacja będzie dopracowana po prostu, nie?
tak.
Bart, możesz mnie dodać do Bornów z powrotem, bo się
Nie wiem, ja genera-
Oj, to, oga to ogarniemy za chwilę, wiecie, bo ja zaraz muszę, będę, będę musiał mykać i tu na pewno komuś zlecę to, bo no, tutaj jakieś sprawy prywatne mi wynikły, więc yy, to będziemy musieli ogarnąć albo później, albo po prostu no, ktoś to będzie musiał inny zrobić.
A, ja to mi się dobrze siedzi.
No ja
Czat, tak, bo dochodzę w znajome grunty.
Ja mam giga niedosyt.
Zaraz, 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 widzowie.
niedosyt, Ale przez ten niedosyt
Bo tutaj to już nawet wiadomo, gdzie jestem bez Giga
kordów. motywację, żeby wpierdzielić się na kolejny taki event w ogóle bitki, bo...
Ja, mam, ja bym ich tak rozklepał. Nie, no w sensie nie ja.
no.
<laughs> Ale jakby...
Nie no, dlaczego nie?
Jeżeli mieliby, nie, nie mieliby gdzie uciekać, tak samo jak na ataku o ten zamek, to byśmy ich tak naklepali, że to jest po prostu aż insane.
tak samo. Pewnie. znaczy byśmy, Znaczy byśmy mieli w ogóle przewagę liczebną, więc jakby whatever, wiesz.
Tak.
Whatever, kto jak jest dobry, po prostu wiesz. Nokautowaliśmy ich autentycznie, oni by ginęli, no, i wiecie, no liczebnie byśmy już potem wygrywali, no ale nasze kile się nie liczyły, ich kile się liczyły, no bo wiadomo, że my też padaliśmy i co nic w tym dziwnego, nie?
no no tak. jest tak ogromny mm. niedosyt.
Ale fajnie, fa fajnie na ne fajnie na next mam taką motywację serio, nie?
tak. Ja też mam bardzo motywację, przyspieszę.
Dobra, panowie, szybko operacja, zanim się ktoś zorientuje! Jestem przy bocznej bramie, szybko mi otworzyć, błagam, błagam, szybko, szybko, szybko,
szybko, szybko, szybko, otwórzcie, otwórzcie, otwórzcie Ewronowi.
Szybko, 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 bardzo szybko interwencja, nie, nie, nie trzeba mi otwierać, nie trzeba mi otwierać, sam skoczę.
Ja nie wiem, ja nie wiem,
Eskorta, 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 eskorta,
Cicho, bartman, kurde, kolejna sześćdziesiąt! Panowie, wracam z artefaktem! Mine now! Mine now! Co ty robisz, złodzieju? E, złodzieju, oddawaj to! No, oddawaj to, oddawaj to. Panowie, wracam z artefaktem! J P, J P, J P, J P, J P, J P, J P!
Szybko, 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 bartman,
Ale, panowie, czy to moja wina, że mi Spectata wyłączyli w ich skarbcu? No unlucky, tak?
No,
unlucky sytuacja! J P, J P, J P, wracamy! Easy, G G!
Szybko, szybko,
szybko, szybko, szybko, wkładaj, wkładaj, wkładaj! Otwórzcie, otwórzcie, otwórzcie.
Za szybę,
Silk touchem, za, za szybę.
Czekajcie, czekajcie, mechani- zamyka, zamykamy, zamykamy, zamykamy.
Protokół, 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 protokół.
Uwaga.
Machanie, machanie.
Przesuń się, przesuń się.
Protokół, protokół.
Zamknąłem, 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 zamknąłem.
Zamkuj, zamkuj. Dobra, dobra.
Osłaniam, osłaniam, osłaniam.
Kostur, kostur. Na gru... A gdzie na grube ryby? Mam, mam, mam na grube ryby.
Dobra, osłaniam,
Dobra. I tylko gówna nie mamy. S! Dobra, dobra. Wracamy, wracamy, protokół.
Wracamy!
Szybko, szybko, postawiłem. Jeszcze jedna, ty masz, Ewron, ty masz, ty masz, ty masz, ty masz, ty masz.
Ja mam, ja mam, nie mam, zabrał mi admin.
Dobra.
Protokół?
Dobra, dobra.
Dobra. G G, well played, dobra, dobra.
sto procent win rate.
Panowie, ja chyba wylatuję z tego serwera.
sto procent win rate.
Poświęciłem się! Powiedziałem, że będzie Hiroshima! Powiedziałem, poświęcę się! Żegnajcie! Zacha jest nowym liderem Doomu, bo ja odlatuję z serwera. Ale przynajmniej oddałem.
Stop! Kto zamawiał? Ja dziękuję. No dobra, żegnam. Świetnie. Gratuluję. Kto zabudował windę i ją włączył?
Misja, misja wykonana, dobrze.
Panowie, admin powiedział...
Żeby Ewron...
Tak.
Żeby Ewron wbił do środka!
Panowie, admin powiedział tak. Kto jest na spektajcie, niech wejdzie w bezpieczne miejsce i mi powie. Safe to jest bardzo bezpieczne.
było bezpieczne?
Było! Było, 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 wszystko git. No, błąd admina tutaj ewidentnie.
No cóż, Bartman, Bartman straci pracę, ale my przynajmniej nie stracimy
Trzeba
Wydaje mi się, Że, wydaje mi się, że Bartman właśnie przebił biurko pięścią.
artefaktów. Dobra, dobra.
Bartmanik, bo tam jakieś sprawy prywatne były.
Ewronik, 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 przeczytaj Discorda.
Ogarnąć. A co, bana mam znowu? Ja pierdzielę.
Chce ktoś dwie części netherite'owe, bo tam zebrałem z nich.
O, mi mógłbyś
O, ja nie mam dwóch części netherite'owych
A, to daj diabeł, daj diabeł.
Ale to du dumy, dumy, dumy.
Panowie, macie jedzenie, bo ja nie mam, nawet jedzonka.
mam
Dziękuję. Znaczy nie
A no, Mandziu, Mandziu, widzę, że masz jedzonko w łapce.
Mam, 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 mam.
Dobra.
Przecież ja też jestem dum, o co ci chodzi?
Nie no, panowie, szczerze?
Panowie, czy są jakieś spodnie, by przyodziać złodzieja?
Nie, ale nie, nie, zobaczmy na jedno, chwila.
No.
Przyszliśmy tam, parę naszych padło, ale wycofaliśmy się dlaczego? Bo zdobyliśmy artefakty, po które tam przyszliśmy.
A no.
Tak, dokładnie.
Tak, no, no, no plan kappa.
To teraz pytanie, to teraz pytanie, pytanie, pytanie do Bartmana, gdzie nasza korona, król?
kappa,
Na korona.
No, no. Gdzie korona, Bartman?
Gdzie jest Bartman korona?
Event, jak na przegrany event.
Bremu ma.
Weź, weź, ej, weź tam Ewron.
Zaraz się okaże, że Bremu siedział w
Podwal Seku! Seku podwal Bartmanowi.
Bartman... Bremu czekał tak długo, aż się doczekał.
Albo już nie mam, albo już nie mam, już nie, nie, chyba nie mam, nie mam. Już się pozbyłem.
No, no to Warfare, panowie, ja się czuję wygranym.
nie, Naprawdę
Panowie, no jestem szmatą czy nie? No jestem, no i co?
Jesteś,
Unlucky, no jest jak jest. Przynajmniej aury nie mam, nie?
Nie likujesz
I I P nie likuję, no to poziom szmaty i tak mam taki cztery na dziesięć, jeżeli chodzi o ten...
Miki się, do, Miki się doczekał w końcu.
O Jezu, jaki tu macie ładny obraz.
No, cudownie.
No, obraz mamy.
Obraz, Obraz.
Kto to robił?
Mocium, no przecież masz napisane na samym środeczku, idealnie na środku. Na... Każda osoba, która tutaj przychodzi.
Ale pog,
Ej, kto to robił?
Robił?
<laughs> Meanwhile, o tutaj, równo na środeczku.
Ej, co to za gra jest?
Kto to zrobił? Ja z Zachą, a co?
O ładnie, ładnie, brawo,
To gówno bornu czat, to i tak whatever.
Jak masz talent.
A nie,
Panowie?
Streamować te rysunki.
A to później, to później, to później.
A, a jak pokój się podoba?
Jak się podoba?
Ładny.
A, dobra, dzięki.
Ładny.
Ale tam jest dziurka.
Dobra, panowie, no to co, kto wylatuje?